Witam, witam serdecznie w magazynie audiowizualnym Polaraxa. Zachęcony ciepłym przyjęciem nowej serii dotyczącej artykułów prasowych, dziś kolejny. O ile w USA kwestia UFO rozwija się niezwykle dynamicznie i przynajmniej przestaje być tematem tabu albo tematem dla foliarzy, to w Europie idzie to znacznie ciężej. Temat UFO stara się rozwijać Nick Pope, były pracownik brytyjskiego MOD, i to jemu poświęcony jest artykuł w brytyjskim Metro z 27 listopada tego roku. Nosi on tytuł Największy brytyjski ekspert do spraw UFO wydał swój werdykt w sprawie 10 kosmitów znalezionych przez rząd USA. I w artykule czytamy. Czołowy brytyjski ekspert do spraw UFO twierdzi, że nie ma znaczenia, czy Stany Zjednoczone ukrywają jedno ciało obcego, czy 10. Coś takiego zasadniczo nic by nie zmieniło, powiedział Nick Pope. Nick Pope, który wcześniej kierował działem UFO w Ministerstwie Obrony, odpowiedział na oświadczenia sygnalisty Davida Gruscha, który twierdzi, że rząd USA odnalazł co najmniej 10 ciał istot pozaziemskich. Grusch, były oficer wywiadu USA, po raz pierwszy trafił na pierwsze strony gazet w czerwcu, kiedy stwierdził, że rząd ukrywa dowody na istnienie nienaruszonych i częściowo nienaruszonych pojazdów obcych. Jego twierdzenia, odrzucone przez urzędników, doprowadziły w lipcu do przesłuchania w Kongresie w sprawie niezidentyfikowanych zjawisk anomalnych, w skrócie UAP, dawniej UFO. Trzej świadkowie, w tym pan Grusch, złożyli pod przysięgą zeznania dotyczące swoich doświadczeń z UAP, które dotyczyły także osób, które ukrywając dowody na istnienie kosmitów na Ziemi, spotkały się z prześladowaniami. Uzupełniając swoje twierdzenia, w zeszłym tygodniu Grusch występował w podcaście Joe Rogan Experience i powiedział, że liczba rozbitych pojazdów UFO zarejestrowanych w USA jest dwucyfrowa. Dodał, że podobna była liczba odzyskanych z wraków ciał istot pozaziemskich.
Komentując te twierdzenia, Pope powiedział: w pewnym sensie liczby podane przez Davida Gruscha nie mają znaczenia, ponieważ gdybyśmy mieli tylko jedno rozbite UFO i tylko jedno ciało pozaziemskie, zasadniczo zmieniłoby to wszystko, jeśli chodzi o nasze rozumienie wszechświata. Nie mogę ocenić twierdzeń Gruscha, ponieważ kiedy prowadziłem dochodzenie w sprawie UAP dla Ministerstwa Obrony Narodowej, nigdy nie zdobyliśmy ostatecznego dowodu, który wskazywałby na obecność istot pozaziemskich, pomimo kilku fascynujących i niewyjaśnionych przypadków. Nie słyszeliśmy też o takim ostatecznym dowodzie, więc jeśli rząd USA ma w posiadaniu obiekty i ciała załogi, nie powiedział tego Wielkiej Brytanii. Jeśli chodzi o zachowanie tej tajemnicy, nie sądzę, że liczby mają aż tak duże znaczenie. Jest ona zero-jedynkowa w tym sensie, że albo władze będą w stanie to ukryć, albo nie. Grusch dał jasno do zrozumienia, że sam nie miał żadnego bezpośredniego spotkania z kosmitami, ale rozmawiał z wieloma źródłami, w tym z byłym senatorem, nieżyjącym już Harry Reidem, który potwierdził, że rząd ma dowody na istnienie UAP. Teraz pytanie brzmi, czy którekolwiek z twierdzeń Gruscha można udowodnić, powiedział pan Pope. Zgodnie z doniesieniami różni przedstawiciele i komisje kongresu próbują uzyskać dalsze informacje, aby to sprawdzić, a biuro AARO również poprosiło Gruscha o przybycie i podanie dalszych szczegółów. Pojawiają się jednak znaki zapytania, w jaki sposób można tego dokonać, ponieważ nie posiada on już aktywnego dostępu do tajemnicy państwowej. A nawet jeśli go odzyska, nie jest jasne, kogo mógłby nawet w kongresie poinformować o tym, co wie, biorąc pod uwagę różne poziomy tajności. Poza przedstawieniem jakichkolwiek pojazdów i ciał obcych do niezależnych badań naukowych, trudno wyobrazić sobie, w jaki sposób można by zweryfikować te twierdzenia. Pomocne mogą być dodatkowe, potwierdzające zeznania innych sygnalistów, ale podobnie jak w przypadku twierdzeń Gruscha, byłyby to jedynie słowne zeznania. Od czasu, gdy Grusch przedstawił swoje wstępne twierdzenia w wywiadzie dla The Brief, kwestia UAP rzadko schodzi z pierwszych stron gazet, w miarę jak narastają wezwania do zapewnienia przejrzystości w odniesieniu do niezidentyfikowanych pojazdów w przestrzeni powietrznej, dzielonej z samolotami komercyjnymi i wojskowymi. AARO uruchomiło stronę internetową udostępniającą odtajnione informacje na temat UAP, które ujawniły, że miejsce wybuchu bomby atomowej w Hiroshimie jest obecnie miejscem, w którym intensywnie pojawia się UFO.
We wrześniu w Meksyku odbyło się przesłuchanie w tamtejszym kongresie, ale sytuacja zmieniła się z poważnej w dziwaczną, gdy dziennikarz i ufolog Jaime Maussan pokazał dwa małe ciała znalezione w Peru, które rzekomo nie były ludźmi. Choć społeczność naukowa powszechnie odrzuciła te okazy jako mistyfikację, za co Maussan był już wcześniej uznawany za winnego, inni nie są tego tacy pewni. Jednak porucznik Ryan Graves, były pilot marynarki wojennej Stanów Zjednoczonych, który składał zeznania podczas przesłuchania w kongresie w Waszyngtonie i uczestniczył w posiedzeniu meksykańskiego parlamentu, określił odsłonięcie mumii jako nie mający żadnych podstaw popis. I tak kończy się ten krótki artykuł, którego być może najciekawszym elementem było zwrócenie uwagi na wzmożone pojawianie się UFO nad Hiroshimą. W Metro zamieszczono także artykuł na ten temat, który opublikowano 5 września tego roku i brzmi on tak. Nowa mapa Pentagonu pokazuje, że miejsce wybuchu bomby atomowej w Hiroshimie jest teraz punktem częstego pojawiania się UFO. Dane udostępnione przez Pentagon wykazały, że Japonia jest miejscem częstych obserwacji fenomenów powietrznych wokół tak zwanego miasta UFO, czyli Iinomachi. Rząd Stanów Zjednoczonych uruchomił niedawno stronę internetową ARO, która ma pełnić funkcję punktu kompleksowej obsługi służącego do zgłaszania niezidentyfikowanych zjawisk anomalnych, w skrócie UAP, co jest oficjalnym określeniem UFO. Mapa opublikowana na stronie internetowej ARO, korzystając z danych z lat 1996-2023, pokazuje, gdzie zarejestrowano najwięcej obserwacji UFO. Na podstawie po raz pierwszy upublicznionych danych z ostatnich 27 lat w zachodniej i południowej Japonii zarejestrowano największą liczbę obserwacji UFO. Obszar ten obejmuje miasta Nagasaki i Hiroshimę, gdzie Stany Zjednoczone zrzuciły bomby atomowe w sierpniu 1945 roku. Japonia jest jednym z trzech głównych miejsc na świecie, w których występują niewyjaśnione obserwacje powietrzne. Inne obszary rzekomej aktywności UFO obejmują obszar Bliskiego Wschodu, wliczając w to Irak i Syrię oraz południowo-wschodnie Stany Zjednoczone, głównie Karolinę Południową. Japońskie miasto UFO o nazwie Iinomachi to małe miasteczko w japońskiej prefekturze Fukushima, które zyskało miano miasta UFO dzięki licznym raportom o obserwacjach UFO w okolicy, datowanych na lata 70. XX wieku.
Miasto przyjęło ten tytuł i podwoiło wysiłki, aby stać się wiodącym ośrodkiem UFO na świecie. W 1992 roku otwarto Muzeum UFO Iino, w którym można zobaczyć artefakty i dokumenty związane z UFO. W muzeum odbywa się także coroczny festiwal UFO, który przyciąga tysiące zwiedzających z całego świata. Władze miasta zainstalowały wiaty przystankowe i latarnie z motywem UFO, aby przyciągnąć gości zainteresowanych życiem pozaziemskim. W okręgu założono Międzynarodowe Laboratorium UFO, którego zadaniem jest gromadzenie, analizowanie i ujawnianie informacji o obserwacjach niezidentyfikowanych obiektów latających na całym świecie. Grupa stwierdziła, że w zeszłym roku otrzymała 494 raporty na temat obserwacji UFO, ale większość z nich dotyczyła dronów, ptaków, odbić światła, samolotów lub owadów. Takeharu Mikami, kierownik laboratorium i redaktor kultowego magazynu, stwierdził, że wierzy, że zdjęcia mogą przedstawiać statek kosmiczny obcych. Być może uda się stworzyć te obrazy za pomocą grafiki komputerowej, ale jeśli to prawdziwe UFO, na pokładzie mogą znajdować się kosmici, powiedział na konferencji prasowej w Fukushimie. I to koniec artykułu, który we mnie i prawdopodobnie w większości z Państwa pozostawił uczucie niedosytu. Ale na dziś już wystarczy. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia. Mówił Chris Miekina.